Siemanko, z tej strony Skawars, no i dzisiaj pokażę 10 projektów do zrobienia na swoim świecie w Minecraft, które są zrobione na przykład na tym tutaj moim świecie Minecraftowym, więc zaczynamy. Pamiętajcie, by zostawić suba i lajka, więc zaczynamy odcinek. Numer 1, taka oto wielka farma żelaza, można zrobić ją dowolnie wielką, ja na przykład tutaj zrobiłem taki wieżowiec, w środku się dosłownie tona tego żelaza produkuje, że tego się raczej nigdy nie zużyje i nigdy mi zabraknie żelaza. O, tutaj na przykład ile tego żelaza jest wyprodukowane. Bardzo dużo. Numer 2, taki oto budynek, który można sobie przepalić masowo. To różnego rodzaju rzeczy, to jest jakiś chyba co najmniej stack pieców. Ile z tego, to nigdy nie policzyłem, ale jest tego bardzo dużo. Jeśli ktoś się zastanawia, to jest zasilane za pomocą automatycznego duplikatora dywanów. Numer 3, zrobienie sobie takiej przebudowy wioski, to na przykład jest też taka dość fajna wioska, można zrobić kościół, mapę i inne tego typu rzeczy. No i polecam, bardzo fajna rzecz na wolny czas. Numer 4, taką oto farmę trzciny. Może być wielka, mała, średnia. Wystarczyło na przykład fajerwerki, które są dość bardzo przydatnym materiałem w Minecrafcie. W Minecrafcie, kiedy ma się elytrę, ogólnie polecam, bardzo fajne. No i numer 5, farma wełny. To na przykład jest produkowany każdy kolor wełny z systemem startowania. Bardzo fajna rzecz, dzięki temu można mieć nieskończoną źródło wełny, z których można mieć różnego rodzaju map arty, dekoracje, inne tego typu rzeczy. Ogólnie fajny projekt do zrobienia na swoim świecie. A, przerwa pomiędzy numer 5 a 6. Jeśli chcesz, to możesz wbić na Discorda, Discord w opisie kanału. Kanału, tak samo jak Patronite i inne tego typu rzeczy. Polecam, bo pamiętaj, by zostawić suba i lajka, z góry dziękuję. Numer 6, taka dość duża farma kaktusów. Możesz zrobić lepiej, ta to była nawet tak wystarczająco zrobiona, więcej mi nie będzie trzeba. Więc ogólnie może się ci przydać, tak można też for fun zbudować, więc polecam. No i numer 7, właśnie, czyli biblioteka. Pod ziemią tej biblioteki jest na przykład taka trading hall ze wszystkimi enchantami, jakie są możliwe do zdobycia u villagerów. W biblioteczkach są normalnie takie książki, które można wyjąć, są jakoś nazwane. Dość fajny taki element dekoracyjny. No i na górze jeszcze flaga, więc polecam zbudować coś na swoim świecie. Numer 8, czyli muzeum, w którym możesz trzymać różnego rodzaju rzeczy, na przykład trimy, dzbany, inne tego typu rzeczy. Przy okazji też nielegalne itemy, jak na przykład Suspicious Sand, którego się nie dało zdobyć tylko w wersji 1.20. Numer 9, czyli przedostatni numer. Coś na takiego villager breedera, w którym sobie od razu klikasz przycisk, daje ci villagera, dajesz mu zawód, inne tego typu rzeczy. Taka po prostu bardziej zautomatyzowana, rozwinięty villager breeder. Ogólnie polecam zbudować coś na swoim świecie. No i numer 10, czyli ostatnia propozycja, zbudowanie sobie takiej, jakby to powiedzieć, chatki na wzgórzu lub innym tego typu bardzo fajnym miejscu. Możesz zbudować też na plaży lub innych rzeczach. Tak, dość fajna rzecz do sobie takiego zbudowania tak for fun. Tak się prezentowało to moje 10 propozycji. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to napisz, jaka propozycja twoim zdaniem była najlepsza. Trzeba pamiętać, by zostawić suba, lajka, no i zobaczenia na następnym odcinku.